To jest afirmacja dla kobiet, które zostały zranione. Posłuchaj tego do końca. To ukoi twoje serce. Mówię to teraz do siebie. Do tej części mnie, która wciąż boli. Do tej, która nie potrafiła zasnąć, bo wspomnienia były zbyt głośne. Do tej, która próbowała udawać, że jest silniejsza, niż naprawdę była. Dziś już nie muszę udawać. Mam prawo czuć ból. Mam prawo tęsknić. Mam prawo żałować. Mam prawo nie rozumieć, dlaczego ktoś odszedł, choć dawałam wszystko, co umiałam dać. Ale jedno wiem na pewno. Ten ból nie oznacza, że jestem niewystarczająca. Nie oznacza, że coś było ze mną nie tak. On tylko mówi, jak bardzo potrafię kochać. Moje serce zostało zranione, ale wciąż bije. Wciąż pragnie dobra. Wciąż pamięta, jak wygląda czułość i właśnie dlatego jestem silniejsza, niż myślę. Od dziś powtarzam sobie: jestem ważna, jestem wartościowa, jestem wystarczająca. Daję sobie zgodę, by odpuścić to, co nie było dla mnie. By nie wracać tam, gdzie moje serce musiało walczyć o miejsce, na które zasługiwało od początku. Daję sobie zgodę na powolne gojenie, na dni, w których będzie ciężko i na dni, w których po raz pierwszy poczuję lekkość. Zasługuję na miłość, która jest ciepła. Zasługuję na obecność, która jest pewna. Zasługuję na życie, w którym mnie nie ranią i wiem, to nie jest koniec. To jest początek mojego powrotu do siebie. Napisz w komentarzu: podnoszę się. A jeśli znasz kobietę, którą ktoś zranił, wyślij jej ten film.